Witaj na kanale Chodź na słówko. Bez względu na to, w jakim stanie emocjonalnym teraz jesteś, to nagranie to idealna okazja do wytchnienia i pełnego wyciszenia. Ułóż się w najwygodniejszej dla siebie pozycji i zamknij oczy. Ta medytacja to przerwa od wszystkiego, co cię otacza. To czas, by porzucić ciążące poczucie pośpiechu. Możesz pomyśleć o tym nagraniu jako o spa dla umysłu. To jeden z zabiegów pielęgnacji zdrowia psychicznego, który możesz praktykować zawsze, nawet gdy pozornie nie czujesz takiej potrzeby. Na początek zadaj sobie dwa pytania. Pierwsze to, jak się teraz czuję? Daj sobie chwilę na to, by odpowiedź wybrzmiała w twoim wnętrzu. A teraz zastanów się, co ostatnio zrobiłeś, zrobiłaś tylko dla siebie. Zacznijmy medytację. Weź bardzo powolny wdech przez nos i wypuść powietrze ustami. Skup się na tym, jak odczuwasz oddech. Delikatnie pogłęb wdech i wydłuż wydech.
Wyobraź sobie teraz, że stoisz przed wysokimi schodami i z każdym oddechem robisz jeden krok w górę. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Wyobraź sobie, że przed tobą pojawiają się wielkie, piękne, drewniane drzwi. Może takie, które kiedyś już pojawiły się w twoim życiu, a może widzisz je po raz pierwszy. Gdy chwytasz za pięknie wykonaną klamkę i otwierasz drzwi, czujesz, jak wszystkie niepotrzebne myśli i emocje opuszczają twój umysł i ciało. Przed tobą ukazuje się najspokojniejsze miejsce, jakie możesz sobie wyobrazić. Może to być otwarta przestrzeń lub pokój. Niech to będzie miejsce, które jako pierwsze przychodzi ci na myśl, gdy myślisz o spokoju i odpoczynku. Gdy zamykasz teraz za sobą drzwi, zostaje za nimi cały twój bagaż myśli. Wokół ciebie pozostaje tylko spokój. Weź jeszcze głębszy wdech przez nos. Poczuj przyjemne, świeże powietrze w nozdrzach.
Poczuj, jak to samo powietrze krąży wokół ciebie, wywołując przyjemne wrażenia na skórze. Jeśli jeszcze jakieś myśli krążą w twojej głowie, daj im chwilę na wyciszenie się. Jesteś w najspokojniejszym miejscu, w jakim możesz być. Pomyśl o kolorze, który pojawia się w twojej głowie, gdy myślisz o słowie spokój. Zobacz ten kolor wyraźnie. Zauważ, gdzie ten kolor jest obecny w twojej oazie spokoju. Pomyśl o dźwiękach, które kojarzą ci się ze spokojem. Wsłuchaj się, czy występują w tym miejscu.
Poczuj zapachy, które są dla ciebie wyjątkowo relaksujące, które kojarzą ci się z błogością. Może to zapach świeżo skoszonej trawy, zapach po letnim deszczu, zapach fal lub lasu. Spróbuj poczuć ten zapach wokół siebie. Poczuj smaki w swoich ustach. Czy jest smak, który kojarzy ci się z odpoczynkiem, relaksem? Spróbuj go poczuć na języku. Rozejrzyj się w tym miejscu jeszcze przez chwilę. Pamiętaj, że możesz usuwać i dodawać rzeczy, jeśli masz na to ochotę. Odpowiedz teraz sobie ponownie na pytanie, jak się teraz czuję? Czy odczucia zmieniły się po tym krótkim ćwiczeniu?
Zwróć teraz uwagę na swój oddech. Obserwuj jego rytm. Wyobraź sobie, że próbujesz skierować wdech do swojego brzucha. Poczuj, jak unosi się on wraz z każdym wdechem. Jeśli jakieś myśli zmąciły twoją uwagę, to zupełnie normalne. Wróć łagodnie do oddechu.
Dziękuję Ci za ten wspólny czas. Jeśli chcesz, możesz pozostać jeszcze przez chwilę w skupieniu na swoim oddechu lub znów wrócić do swojej oazy spokoju. Zostawiam Ci tu jeszcze parę minut spokojnej muzyki. Śpij dobrze.